Cześć, Elon Musk, jedna z najbarwniejszych postaci technologicznego świata. I chociaż najczęściej miliarderzy kojarzą nam się z osobami w garniturach, to Elon Musk przełamuje ten stereotyp, będąc takim luzakiem, a jednocześnie jedną z tych najbardziej kontrowersyjnych postaci świata technologii. Czego możecie nie wiedzieć o człowieku, który dziś odpowiada za SpaceX, Tesla i zamienił Twittera w X? Zapraszam na ten materiał. Geniusz, miliarder, filantrop, playboy. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego te słowa wypowiadane przez Tony'ego Starka tak bardzo pasują do Elona Muska? Odpowiedź jest banalnie prosta, choć jednocześnie zaskakuje. To właśnie na szefie Tesla Motors wzorowano filmową kreację Ironmana, choć oczywiście nie tą komiksową, bo ta powstała wcześniej. To Robert Downey Jr., chcąc jak najlepiej odegrać swoją rolę, po prostu starał się naśladować zachowania oraz zwyczaje Muska. To zresztą nie jedyny element, jaki łączy Elona z popularną serią Marvela. W drugiej części cyklu jedna ze scen nagrywana była właśnie w fabryce należącej do miliardera, a dodatkowo pojawił się także gościnnie w jednej ze scen, gdzie zagrał samego siebie. Już w młodym wieku Elon Musk przejawiał ponadprzeciętne umiejętności. Mając zaledwie 10 lat, złożył samodzielnie swój pierwszy komputer, a w 2 lata później napisał na nim prostą grę o nazwie Blaster, którą następnie sprzedał za $500. Dzięki komputerom Musk przetrwał zresztą szkołę, której, krótko mówiąc, nienawidził. Rówieśnicy nieustannie się z niego śmiali i mu dokuczali i gdyby nie to, że na zajęciach w końcu pozwolono jego klasie używać komputerów, być może długo by w tej szkole nie wytrzymał. Tak jak niemal wszystkie wielkie umysły w branży technologicznej, w pewnym momencie porzucił on edukację. Nie oznacza to oczywiście, że nie może pochwalić się żadnym dyplomem. Musk mimo wszystko ukończył studia, a dokładniej ekonomię oraz fizykę na University of Pennsylvania. Kiedy jednak zdecydował się podjąć studia doktoranckie na Uniwersytecie Stanforda, to szybko doszedł do wniosku, że to jednak nie dla niego i już 2 dni później zrezygnował oraz założył pierwszą własną firmę, czyli Zip2. Nie trzeba chyba tłumaczyć, że na tej decyzji wyszedł on bardzo dobrze. Cóż, nikt nie obiecywał, że zawsze będzie łatwo. W czasach młodości Muska w RPA, bo stamtąd on pochodzi, wciąż mieliśmy do czynienia z rządową polityką apartheidu. Elon, nie chcąc służyć reżimowi kompletnie sprzecznemu z jego własną ideologią, postanowił uciec z kraju i przy okazji zaczął spełniać swoje marzenia związane z nowoczesnymi technologiami. Zanim jednak udał się na studia i założył własną firmę, przez kilka tygodni był jednak bezdomny i chwytał się niemal każdej płatnej pracy. Warto jednak pamiętać, że ciągle miał poduszkę bezpieczeństwa w postaci ojca, który był milionerem. Pieniądze oczywiście nie wzięły się znikąd. Wykorzystując swoją smykałkę do technologii, stworzył razem z bratem program Zip2 i tak samo nazwał własną firmę. I to program przeznaczony do publikowania treści przez media internetowe i pozwalający dodatkowo na lokalne ich wyszukiwanie. Kilka lat później zainteresowało się nim Compaq i wykupiło za ponad 300 milionów dolarów. Te zarobione pieniądze Musk przeznaczył już na dalsze inwestycje.
Chociaż dla nas x.com to powstały w zasadzie niedawno twór, stworzony z przekształcenia zakupionego przez Muska Twittera, jednego z najpopularniejszych mediów społecznościowych na świecie, to idea serwisu X nie wzięła się z powietrza, bo już w 1999 roku Elon Musk założył serwis o tej właśnie nazwie. Wtedy był to internetowy bank, który rok później wszedł w fuzję z Confinity, a w 2001 roku został przekształcony w znany do dziś serwis płatności internetowych PayPal. Życie poza Ziemią to marzenie wielu osób, ale jeżeli ktokolwiek ma środki oraz możliwości do zrealizowania podobnej idei, z pewnością jest to Elon Musk. On to właśnie od wczesnych lat fascynował się możliwościami funkcjonowania ludzkiej cywilizacji na obcej planecie. Gdy tylko zdobył wystarczająco dużo środków, założył firmę, która miała go do tego celu przybliżyć. To właśnie SpaceX, który nieprzerwanie od 2002 roku pracuje nad technologiami, które pozwolą na sprywatyzowanie lotów w kosmos, stworzenie miast w niesprzyjających ludziom warunkach, a sam geniusz swego czasu przyznał, że ma zamiar umrzeć na Marsie. No i nie są to jedynie puste słowa. SpaceX przoduje bowiem wśród prywatnych przedsiębiorstw w badaniach nad lotami w kosmos i jako pierwszy też wysłało w przestrzeń własny statek, czyli Dragon, który następnie udało się ściągnąć w nienaruszonym stanie na Ziemię. Dziś SpaceX regularnie obsługuje loty kosmiczne, m.in. na Międzynarodową Stację Kosmiczną. O OpenAI głośno zrobiło się pod koniec 2022 roku, kiedy to światło dzienne ujrzał ich lingwistyczny model z modułem czatu, a więc ChatGPT. I chociaż Elon Musk od tego czasu mocno przestrzega przed dziełem OpenAI, sam był członkiem zarządu firmy od roku jej założenia w 2015 przez 3 kolejne lata. I tak ostatecznie jednak miliarder rozstał się z tym startupem ze względu na rozbieżności poglądów, co już bardziej pasuje do obecnego podejścia Elona do spraw sztucznej inteligencji. Po tym, gdy na jego konto zaczęły regularnie spływać krocie, Musk nie tylko inwestował w rozwój kolejnych firm, co zrozumiałe, zdecydował się także realizować swoje własne marzenia. Jednym z bardziej nietypowych marzeń było kupno samochodu z filmu Szpieg, który mnie kochał. Wet Nelly, bo o tym samochodzie mowa, trafił w jego ręce w dosyć nietypowy sposób. Udało mu się go wylicytować anonimowo, ale media ostatecznie dotarły do informacji o tym, kim jest ten tajemniczy nabywca. I gdy prawda wyszła na jaw, Elon wydał zabawne oświadczenie, iż ku jego rozczarowaniu auto nie potrafi pływać tak jak w filmie. Jednocześnie obiecał, że własnoręcznie postara się naprawić tę niedogodność. Czy mu się to udało, tego się nie dowiedzieliśmy. Wyobrażacie sobie rzeczywistość, w której najpopularniejsza marka aut elektrycznych jest własnością Google? Niewiele brakowało, a tak by właśnie było. Jeszcze w 2013 roku Elon Musk miał przed sobą ofertę sprzedaży podupadającej wówczas marki za 6 miliardów dolarów. Na taką kwotę miał się zgodzić Larry Page, ale ostatecznie do transakcji nie doszło, a Tesla koniec końców wróciła na właściwe tory, stając się najdroższą marką motoryzacyjną na świecie.
Zbudowanie gigantycznej fortuny od zera to tylko w nielicznych przypadkach kwestia szczęścia. Zdecydowanie częściej sukces zależy też od ciężkiej pracy i wytrwałości i tego ostatniego z pewnością nie da się Muskowi zarzucić. W chwili, w której zakładał on swoje pierwsze firmy, potrafił pracować po 22 godziny na dobę. Obecnie nieco przyhamował, jest to zaledwie około 12 godzin dziennie. Jak sam przyznał, jest uosobieniem pracoholizmu i gdyby nie to, że musi niekiedy odrywać się, aby jeść, to spędzałby przy biurku jeszcze więcej czasu. Na spanie zawsze zostawia sobie 6 godzin, a pozostały czas poświęca na odpoczynek oraz bliskich i pewnie też na przeglądanie X, znanego dawniej jako Twitter. Wspominany już Iron Man to nie jedyna filmowa seria, z którą Musk ma coś wspólnego. Elon jest producentem kilku kinowych dzieł, w tym nominowanego do Złotego Globu Dziękujemy za palenie, a także wystąpił zazwyczaj jako sam w kilku innych znanych obrazach. Mogliśmy go zobaczyć na ekranie Maczeta zabija z Dannym Trejo, czy chociażby w Transcendencji z Johnnym Deppem. Swego czasu jego persona zawitała także do jednego z odcinków popularnego The Simpsons. 12. odcinek 26 sezonu pojawił się w styczniu 2015 roku i nosząc tytuł The Musk Who Fell to Earth wyśmiewał ekscentryczne plany miliardera. W 2018 roku SpaceX wystrzeliło w przestrzeń kosmiczną jedną ze swoich rakiet Falcon Heavy z bardzo nietypowym ładunkiem, samochodem Tesla Roadster. Pojazd ten po dziś dzień przemierza przestrzeń kosmiczną. Elon Musk jest obecnie najbogatszym człowiekiem na świecie, ale nie oznacza to, że przynajmniej w teorii, stracił on jakąkolwiek wrażliwość społeczną. Korzystając ze swojego statusu oraz gigantycznego majątku, stara się regularnie pomagać potrzebującym, a dodatkowo podpisał tak zwany Giving Pledge, czyli zobowiązanie, według którego do końca życia rozda on większość swojego majątku. Syn Muska, Xavier, otrzymał takie imię na cześć postaci z komiksów X-Men. Mowa oczywiście o profesorze Xavierze, który jest dyrektorem Instytutu dla Utalentowanej Młodzieży. Sam Elon Musk potwierdził tę informację w twicie z 2017 roku, pisząc, że jeden z moich synów ma na imię Xavier na cześć profesora X. I to tyle o jednej z najbardziej barwnych postaci świata technologii. Jeżeli taki format Wam pasuje, to podrzućcie nam propozycję na to, o kim jeszcze chcielibyście taki materiał zobaczyć i czy którakolwiek z tych 15 ciekawostek, o których prawdopodobnie nie wiedzieliście, rzeczywiście jest ciekawostką, której nie wiedzieliście i taka mogła Was zaskoczyć. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję, że byliście ze mną. Do następnego razu. Cześć!